Cześć, z tej strony ja, Azael, i witam was w kolejnym filmie na kanale. Jest to Brother Tag. No powinno być to Sister, ale ja stwierdzam, iż wezmę to jako Brother Tag. A więc zacznijmy od pierwszego pytania. Jak macie na imię? Nadia.
Filip.
Wszystko super. Ile macie lat?
7.
15. Jakie macie wspólne pasje?
Jeździć na rowerze.
Dokładnie. Jesteście zgodnym rodzeństwem?
No, no tak zależy.
Zależy. Zależy to od wszystkiego tak naprawdę, no bo od dnia jego humoru i jego okropnego charakteru.
Nie jestem okropny.
Jesteś.
Ty.
Cicho bądź. Pytanie kolejne. O co się kłócicie? O to, że mu przeszkadzam, jak gra.
No.
Głupi jesteś.
Ej.
Taka prawda.
No nie.
Dobra. Kolejne pytanie. Jakie macie śmieszne wspólne wspomnienie? Jak Filip strzelił fikołka w salonie i nie płakał.
O tak!
To było zabawne.
To było pies. Zabawne dla mnie.
Albo jak poszliśmy na mecz, jak złamał sobie rękę.
No to było też dobre.
To było śmieszne.
No to było coś.
Ale naprawdę to było zabawne.
Ale to mnie nie bolało.
Pytanie siódme. Co was wkurza w drugiej osobie? W sensie w tobie, co mnie wkurza?
O Jezu, ja nie wiem.
No mów, co ciebie wkurza we mnie.
Że mnie denerwujesz.
Ale czym ja cię denerwuję?
Nie wiem. Że cały czas do mnie gadasz.
No a to jakiś problem jest?
No.
Ja zobaczysz za parę lat. A ty mnie denerwujesz tym, że drzesz non stop twarz. I ja cię muszę uciszać. Albo gdzieś wychodzą, a ty masz problem o wszystko.
A teraz nie mam na przykład problemu.
No i co z tego?
No.
Ale tak jest zawsze. Pytanie ósme. Jaki jest wasz ulubiony kolor?
Mój to jest zielony.
A mój to jest w sumie... Boże. Lubię szary, czarny, biały.
A ja lubię jeszcze fioletowy i niebieski.
A fioletowy też lubię. Ale no... Filip ma dziwną kolorystykę, no ale nie dziwię się. Ja się w ogóle dziwię, że on nie wybrał jakiegoś węża, żeby nagrywać nim. Bo ty nie chciałeś nagrywać wężem.
Ale bym mógł.
Ha, za późno. Chyba że chcesz szybko zmienić figurkę.
Nie.
Na pewno?
Nie.
Dawaj. Już nastąpiła szybka zmiana na węża. Podoba ci się ten wąż? No to bardzo dobrze.
Tak.
Pytanie dziewiąte. Opisz drugą w jednym słowem. Złośliwy.
To jest złośliwa.
Nieprawda.
Prawda?
Nie.
Prawda.
Nie kłam.
Nie kłam.
Dobra, pytanie dziesiąte. Które z was dłużej szykuje się rano?
Ty.
Oczywiście, że ja. <laughs> Bo ja się muszę pomalować, wstać, ubrać, uczesać.
A ja to szybko. Ja się budzę, szybko się ubieram i idę do szkoły.
No dobra. Pytanie 11. Gdybyście mogli wyjechać razem gdziekolwiek, gdzie byście pojechali?
Grecja.
Grecja.
Nie mam konkretnego miasta, ale w Grecji jest bardzo ładnie i bardzo mi się tam podoba. <laughs> Pytanie 12. Wasza ulubiona pora roku?
Dla mnie lato.
Wiosna. Totalnie wiosna. Wszystko kwitnie. Trudno, że jestem alergikiem, ale tak pięknie jest. Boże. Pytanie 13. Wasze ulubione powiedzenie lub żart? Jakie jest twoje ulubione powiedzenie? Chyba nasze. Wspólne.
No myślmy.
<laughs>
Myślmy, myślmy, myślimy.
Nie mamy chyba takiego.
No. Ale nasz ulubiony żart to jest... Mój to jest... Dziękuję za wypucowanie kibelka. Mogę to pokazać.
Nie pokazuj.
<laughs>
To się może wytnie.
Okej.
Boże. 14. pytanie. Wasz ulubiony serial?
O, to jest...
Ty lubisz życie w te cuglach.
Nie, nie. Ja lubię na dobre i na złe.
Filip lubi na dobre i na złe. Moim ulubionym serialem jest iZombie albo w sumie
Na dobre i na złe.
Dziewczynka z okna, z domu naprzeciwko. I jeszcze jest parę innych seriali, które naprawdę są mega.
No to możesz mówić.
<laughs> Nie będę wszystkich nazw. Pytanie 15. Wasze ulubione zwierzę?
Kot.
Pies. Dlaczego kot?
No bo mam kota, więc...
Ale mamy też dwa psy.
Ale ja go lubię.
A, no dobra.
I królik.
Dobra, to już koniec tego filmu na dziś. Papatki, żegnam was serdecznie, cieplutko. Filip, pożegnaj się.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia, kulturka, nara, papa.